Ta współpraca między rządem, samorządem a organizacjami pozarządowymi jest kluczowa.
Piotr Harasi w barwach Warmii i Mazur, Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Spróbujmy podsumować sobie minioną konferencję pod hasłem dwadzieścia lat organizacji pozarządowych Warmii i Mazur w Unii Europejskiej. Panie marszałku, trzeci sektor dobrze wykorzystał minione dwie dekady?
No, przede wszystkim pytanie do trzeciego sektora, ale z całą pewnością. Tak jak każdy samorząd, każdy mieszkaniec skorzystał przez te dwadzieścia lat bycia w Unii. Rozwinęliśmy się pod względem infrastrukturalnym, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, kultury, również kompetencyjną, ale to był dobry czas, jestem o tym przekonany, dla trzeciego sektora, dla organizacji pozarządowych. My również jako samorząd województwa z nimi współpracujemy, wspólnie realizujemy nasze działania samorządu województwa, przeznaczamy co roku odpowiednią ilość środków na to, żeby te działania się realizowały, ale bez wątpienia obecność w Unii Europejskiej, środki unijne miały również bardzo mocny, no nawet nie chcę powiedzieć akcent, bo akcent to jest coś drobnego, bardzo mocny, duży wpływ na, na to, co się wydarzyło w naszym otoczeniu i, i dzisiaj właśnie mm, poszczególne organizacje pozarządowe opowiadały o tym i muszę przyznać, że niektóre dokonania są naprawdę imponujące.
No właśnie, w dobie dzisiejszych wyzwań, problemów, jak ważnym partnerem są dla was organizacje pozarządowe?
Bardzo ważnym. Cieszę się, że również na tym spotkaniu była pani minister z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, bo ta współpraca między rządem, samorządem a organizacjami pozarządowymi jest kluczowa. Dla nas organizacje pozarządowe są bardzo dużym, bardzo mocnym partnerem. Chcemy ze sobą współpracować. Tak jak powiedziałem, przeznaczamy kwoty każdego roku. W tym roku jest to sześć milionów złotych dla organizacji pozarządowych, które tworzą fajne, ciekawe projekty, wykonują również między innymi nasze zadania samorządów województwa. Trudno sobie wyobrazić nasz region bez organizacji pozarządowych.
Przejdźmy teraz do aktywności na arenie międzynarodowej naszego województwa. Panie marszałku, jakie formy przyjmuje taka aktywność naszego regionu, no i jakie obejmuje obszary?
O, tych obszarów jest co najmniej kilka. Musimy powiedzieć o kwestiach związanych z naszą obecnością właśnie w Unii Europejskiej lub programami chociażby transgranicznymi, więc to jest kwestia programów obecnych Polska-Litwa czy, czy, czy Południowego Bałtyku. Jesteśmy również członkiem Euroregionu Bałtyk, który wkrótce, wkrótce stanie się spółką, ale stanie się spółką właśnie po to, żeby, żeby, żeby zwiększyć możliwości, możliwości pozyskiwania chociażby środków.
Mhm. A cóż to za instytucja, panie marszałku?
Jest to grupa samorządów Skupionych wokół, wokół Bałtyku. Mamy, mamy przedstawicieli z, z miejscowości mniejszych w Szwecji, Bornholmu, Elbląga, jeśli chodzi o nasze województwo, samorządu województwa to oczywiste, ale również, jak dobrze pamiętam, Łotwy, więc ciekawe spotkania, ciekawe przedsięwzięcia.
Aktywnie uczestniczymy w tym zrzeszeniu?
Tak, bardzo aktywnie uczestniczymy. Do tego jeszcze jest bardzo ważna i istotna rzecz, że od jakiegoś czasu uczestniczą tam też przedstawiciele, jeśli chodzi o rad młodzieżowych, czyli naszego młodzieżowego sejmiku i to jest taka fajna, ciekawa, fajne, ciekawe uzupełnienie. Co najważniejsze, spotykamy się wszyscy razem, czyli nie ma grupy tej oldschoolowej i, i młodzieżowej. Oczywiście te niektóre pomysły są naprawdę e, bardzo inspirujące i bardzo kreatywne. Natomiast to, to, to połączenie tej, tej jakkolwiek nie to patetycznie zajmie mieszanki młodości z, z doświadczeniem jest, jest istotne, więc ten Euroregion Bałtyk jest też fajnym, fajnym narzędziem. Miasta partnerskie to również, również duży kawałek tortu. Mamy, mamy miasta czy samorządy partnerskie, bo my jako samorząd województwa mamy chociażby współpracę z, z obwodem rówieńskim na Ukrainie i stąd też koncentrujemy się w tym zakresie, jeśli chodzi o pomoc tą charytatywną, ale nie tylko, jeśli chodzi o, o kwestię obwodu rówieńskiego. Więc te, ta, ta, ta współpraca jest, współpraca jest bardzo, bardzo cenna. Do tego współpracując też między innymi z, z organizacjami pozarządowymi, z samorządami, prowadzimy co roku taki konkurs Warmia Mazur W M dla W M, czyli Warmia Mazury dla Warmii Mazur. Jest to, jest to e, program realizowany przez nasz Departament Współpracy Zagranicznej, który ogłaszamy konkursy na różne formy współpracy. Zachęcamy do tego, żeby o taką współpracę międzynarodową w poszczególnych gminach, powiatach dbać.
Mówiąc o tych kontaktach zagranicznych, trzeba wspomnieć o współpracy gospodarczej. Panie marszałku, jakie są efekty działań naszego samorządu w tym obszarze?
Naszym zadaniem jest stwarzanie narzędzi do tego, żeby przekonywać między innymi inwestorów do tego, żeby mogli e, i chcieli zainwestować e, swoje środki finansowe w nasz region, chociażby poprzez budowę lub rozbudowę obecnie istniejących zakładów produkcyjnych. Potrzebujemy dobrych, dobrze płatnych miejsc pracy. Mamy te działania na różnym szerokim obszarze. One są na pewno połączone z, naszą, z naszymi inteligentnymi specjaliz- specjalizacjami. Mamy coroczne spotkania otwarci na Skandynawię, gdzie przedstawiamy swoje oferty i, i, i próbujemy łączyć przedsiębiorców, bo ten rozwój gospodarczy to nie tylko zakłady pracy, które mogą być modernizowane czy, czy, czy otwierane na nowo, ale również kwestia importu i eksportu.
Nasz region ma stałe punkty czy biura za granicą? Są takie miejsca?
Takim głównym biurem jest Dom Polski Wschodniej w Brukseli. Mamy swoje biuro, biuro, biuro regionalne i, i pięć województw Polski Wschodniej tworzy Dom Polski Wschodniej. Bardzo ważny i istotny dla nas temat, bo to jest To jest oczywiste. Dużo obszarów, dużo to, tak, dużo obszarów, dużo obszarów dzieje się właśnie w Brukseli.
Strategiczne miejsce, panie marszałku, <laughs> Bruksela.
Warto mieć tam swoje biuro i swoich ludzi, którzy są na bieżąco, mogą angażować się w układanie różnego rodzaju agend, spotkań i są na pewno nam w tym celu pomocni.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, był państwa i moim gościem. Panie marszałku, bardzo dziękuję za rozmowę.
Pięknie dziękuję, dobrego dnia.